Pojazd z niedawnych czasów, ale nadal spotykany na drogach, to Volkswagen Transporter Doka, czyli wersja z kabiną załogową. Co o nim sądzą nasi krytycy? Czy pojazd z początku XXI wieku nadal może cieszyć użytkowników? Okazuje się, że tak.
Volkswagen Transporter T5 występuje w czterech podstawowych wersjach nadwoziowych: furgon, kombi, skrzyniowy i skrzyniowy z podwójną kabiną. Nazwa Doka to skrót od niemieckiego Doppelkabine, czyli kabina podwójna.
To bardzo roboczy pojazd, ale omawiany przypadek mocno odcina się od brudnej roboty. Rurowanie z przodu, pałąk na skrzyni ładunkowej, terenowe opony – to wszystko wskazuje na inne zastosowanie tego transportera.
Volkswagen Transporter piątej generacji, czyli T5, no już niewiele ma wspólnego ze swoim protoplastą z 1950 roku, ale też i znacząco różni się od swojego starszego brata, czyli modelu T4, który także nadal jest spotykany na polskich drogach.
Ale T5 to już inny samochód, jest bardziej osobowy, komfortowy, bardziej elegancki. A T4 to był jeszcze niestety traktor.
Koncepcja pozostała taka sama jak u poprzednika, tylko ją unowocześniono. Całkowicie stalowe nadwozie jest częściowo ocynkowane. Ta samonośna konstrukcja spoczywa na niezależnym zawieszeniu wszystkich czterech kół. Jest ono dosyć twarde, ale wystarczająco komfortowe.
Transporter z podwójną trzydrzwiową kabiną może zabrać na pokład 6 osób. Kabina jest wygodna i ergonomiczna, a fotele zapewniają wygodną podróż. Bardzo fajnym rozwiązaniem i praktycznym jest też schowek ukryty pod kanapą.
Z napędem synchro i odpowiednimi oponami taki Volkswagen pociągnie naczepę podłodziową, oczywiście dużej łódki, albo przyczepę do koni. Jakby nie patrzeć, to pojazd rekreacyjny, solidny, praktyczny i oczywiście wygodny. A jak się znudzi, to dostaniemy za niego dobre pieniądze.
I tym pozytywnym akcentem dziękujemy Wam za przybliżenie kolejnego bohatera nie tak dawnych czasów.
To już wszystko, co mieliśmy na dziś, a w następnym odcinku zobaczycie grunciarza w akcji, ostrzeżenie przed głupotą na drodze, relacje z ciekawej imprezy, porady i wyjaśnienia eksperta
Na program zaprosiła Motowizja, patron medialny tegorocznego zlotu Master Truck Opole 19-21 lipca.